Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz. Witam Państwa serdecznie w kolejnej naszej krótkiej rozmowie w naszym studio krakowskim podczas największych targów inwestycyjnych w tej części Europy investcuffs. Nasze studio na, w tle z Wawelem i ze mną Tomek Kowcun, dyrektor do spraw rozwoju biznesu w Crowdway. Cześć.
Dzień dobry, cześć Iza.
W Tomku, powiedz, po raz pierwszy jesteś chyba na investcuffs. Jak w tym popandemicznym środowisku odbierasz taką imprezę inwestycyjną?
No, muszę przyznać, że jestem zaskoczony po pierwsze tym, jak dużo osób jest. To jest pierwsza rzecz, a druga, jak duża jest aktywność w porównaniu, bym powiedział, do innych targów. Miałem ostatnio być okazję na targach e-commerce'u i mam wrażenie, że tutaj ludzie szukają dużo więcej wiedzy, informacji. W sensie przyszli tu w jakimś innym celu niż tylko zebrać długopis, kubek i najeść się krówek, co jest dla mnie bardzo pozytywnie zaskakujące.
A powiedz, bo po raz pierwszy w, w historii targów organizujemy strefę startupową. Do, y, y, was o startupy należałoby zapytać, bo, bo, bo kto jak nie wy. Jeśli chodzi o polski rynek też emisji crowdfundingowych, jak widzisz w ogóle um, tych inwestorów, którzy się tu pojawiają? To też są inwestorzy nastawieni na taką aktywne inwestowanie. Jak o, widzisz ich otwarcie do takiego tematu crowdinvestingowego i gdzie tą przyszłość w Polsce widzisz crowdfundingu?
To ja odpowiem tak. Jest tutaj chyba dziewięć tysięcy osób z tego, co słyszałem, że się zarejestrowało, czyli całe mnóstwo. I crowdfunding ma to do siebie, że jest skierowany do wielu osób. Mówi się o demokratyzacji finansowania, jakby jest to widoczne w crowdfundingu, mam wrażenie, że jest to widoczne też w, w całym świecie kryptowalutów, kryptowalutów, kryptowalut i blockchainu. Jest to naprawdę bardzo ciekawe i myślę, że tak jak społeczeństwo jest w pewien sposób podzielone, w takim sensie podzielone, że róż, ludzie są różni, łączą się w różne grupy, że tak powiem, i segmenty, tak myślę, że tutaj widzę i em, osoby, które inwestują zarówno w equity, osoby, które inwestują w kryptowaluty, w waluty, więc myślę, że to, co widzimy po prostu podczas emisji, jakby patrząc przez pryzmat trendów, to zainteresowanie jest coraz większe. Natomiast jeżeli pytasz mnie o to, co się dzieje teraz e, na rynku equity crowdfundingu, to przez sytuację geopolityczną widzimy e, pewne spowolnienie, jakby takie, myślę, że to będzie krótkookresowe spowolnienie spowodowane dużą niepewnością tak naprawdę.
Mhm.
Nie? Ludzie z jednej strony szukają tych inwestycji, z drugiej strony mam wrażenie, że dlatego tak chodzą z miejsca na miejsce, żeby znaleźć potencjalnie najlepsze miejsca do ulokowania kapitału na ten czas. Jednak trzeba pamiętać, że inwestowanie w startupy jest inwestycją bardzo wysokiego ryzyka.
Natomiast też da, dającą potencjalnie ponadprzeciętne e, zwroty. Więc wracając jakby do meritum pytania, ja myślę, że mm, pomimo teraz jakiegoś spowolnienia krótkookresowego, w średnim i długim okresie jestem przekonany o tym, że crowdfunding udziałowy będzie się rozwijał. I jest to spowodowane a, z jednej strony coraz większą ciekawością inwestorów, z drugiej strony coraz większą, nazwijmy to, podażą instrumentów finansowych, z tego co też widzę, coraz większą edukacją i moim zdaniem jakby to spowolnienie teraz będzie wpływało na to, że teraz będą pojawiały się coraz ciekawsze startupy z niższą waluacją. W sensie jakby jest...
Mhm.
E, proszę?
Z niższą wyceną. Z niższą wyceną.
Z niższą wyceną dokładnie, co będzie sprawiało, że jakby zakup e, czy inwestycja w startup potencjalnie jest bardziej opłacalna. Zresztą wczoraj usłyszałem to, że ten czas takiego spokoju, na przykład na rynku kryptowalut, powoduje, że tylko te najbardziej wartościowe projekty mają szansę się rozwinąć i przetrwać. I myślę, że to będzie miało jakby to, dobry wpływ, wyciągając wnioski, słuchając mądrych ludzi.
Dobry wpływ.
Jakby widzę tutaj dużą analogię do tego, co się może zadziać na rynku equity crowdfundingu i po prostu jakby potencjalnie lepszych zwrotów dla inwestorów, jeżeli taniej kupią udziały bądź akcje w spółkach.
W spółkach.
Tak.
A patrząc na polski rynek equity crowdfundingowy z waszej perspektywy, z perspektywy też tych emitentów i inwestorów, kto dzisiaj jest takim typowym inwestorem crowdfundingowym?
Nie ma typowego inwestora crowdfundingowego. To jest w ogóle najciekawsze. W sensie, jeżeli miałbym e, powiedzieć jakby coś, co jest najbardziej typowego, to bym powiedział, niestety jest to mężczyzna. W takim sensie niestety, że dotyczy to w ogóle...
No nie jest to jakaś specjalna y, różność od innych klas aktywów inwestycyjnych, niestety.
Dokładnie, dokładnie. Dlatego to niestety się tutaj pojawiło. Natomiast inwestor crowdowy tak naprawdę jest bardzo różny i to widać jakby po wysokościach inwestycji, patrząc przez pryzmat Crowdwaya, inwestycje w zeszłym roku zaczynały się od kilkuset złotych, a kończyły się, najwyższa wynosiła siedemset tysięcy złotych, czyli ten rozstrzał jest przepotężny.
Przez platformę. siedemset tysięcy najwyższy ticket.
Tak, jakby jednorazowa inwestycja w jeden projekt.
Okej. Okej.
Więc jakby powiedziałbym, jak duży anioł biznesu tak naprawdę, nie? Więc tutaj już widać du- dużą, duży rozstrzał i, tą, e, i to się przekłada także na inne rzeczy, na, e, na to, gdzie ci ludzie mieszkają.
Rozstrzał.
Można sobie powiedzieć, że w całej Polsce tak naprawdę, nie? Jakby z nastawieniem na trochę większe miasta.
A wiekowo jest jakaś dominacja młodszych na przykład inwestorów?
A, to jest super ciekawe pytanie.
No właśnie.
Nie, nie ma dominacji młodszych inwestorów i e, powiedziałbym, że przeciętny wiek inwestora, średni wiek inwestora wynosi trzydzieści pięć czterdzieści lat, w zależności od inwestycji. Tak jakby każdy projekt ma jakąś swoją specyfikę, ale jak Ostatnio dokonywałem sobie analizy inwestycji zeszłorocznych, to te, ta średnia wieku wynosiła między trzydzieści pięć a czterdzieści lat.
Mhm.
Pokrycie takie, czy występowanie inwestorów poniżej dwudziestego piątego roku życia jest naprawdę em, relatywnie niskie, więc jakby tutaj chciałem też powiedzieć, że to nie jest tak, że w ramach equity crowdfundingu, że to tam, nie wiem, studenci inwestują.
Że dla młodych, że tylko dla młodzików.
To bym powiedział właśnie, to nie jest tak, że studenci inwestują, że jest to profil, powiedziałbym, zbliżony do inwestora indywidualnego na giełdzie. Jakbym zadał pytanie, kim jest inwestor na giełdzie, to pewnie byśmy też poszli, znaczy staralibyśmy się to uogólnić, ale się później okaże, że są inwestorzy, którzy inwestują parę tysięcy złotych, parę dziesiąt, paręset tysięcy, czy tak jak wczoraj pan January Ciszewski, który jest największym inwestorem em, na New Connectie. I czy on się wpisze, że tak powiem, w ramy jakiegoś standardowego inwestora? No zdecydowanie nie. I myślę, że, znaczy nie, nie myślę, tylko jestem przekonany, że po prostu jest to bardzo zróżnicowane i widać, że oczywiście jakby wolne zawody, przedsiębiorcy, programiści, lekarze, prawnicy mają delikatną nadreprezentację, ale to nie oznacza, że się nie pojawiają czy ci emeryci, czy studenci wspomniani, więc tak do, dokonywałem, znaczy patrzyłem przez pryzmat wyników ankiet, nie było wskazania jednego zawodu na poziomie większym niż kilka punktów procentowych.
Okej. A powiedz, yy, patrząc na to, jak się ten rynek rozwija yy, przez ostatnie lata, czy jest szansa, że w najbliższych latach będzie to jakiś część tych mainstreamowych inwestycji, ogólnodostępnych, bardzo popularnych wśród Polaków?
Iza, no to ja myślę, że ja bym powiedział tak, że to, co się działo do tej pory, to na rynku equity crowdfundingu, to była tak naprawdę pewnego rodzaju budowanie w ogóle świadomości, e, takiego, takiej możliwości inwestowania na przykład w startupy. Natomiast to, co nas czeka, to ja bym określił w jednym słowie jako profesjonalizacja. I to, co się zadzieje w najbliższych miesiącach, to tak naprawdę wejście moim zdaniem dużych podmiotów na ten rynek w związku z podniesieniem limitów. Będzie wymagało to też dużo większych kompetencji, bym powiedział, do, dodatkowych kompetencji w ramach e, platformy crowdfundingowej, gdzie przestanie być takim podmiotem, taką tablicą ogłoszeniową, podmiotem konsultingowo-marketingowym, tylko będzie licencjonowanym podmiotem rynku finansowego.
Kapitałowego. Mhm.
Tak, więc e, tutaj myślę, że część platform, które powstawały w ostatnich miesiącach, nie chcę powiedzieć jak grzyby po deszczu, ale pojawiały się, myślę, że część z nich dosyć szybko zniknie z rynku, to jest jeden element, a w przeciągu dwóch, trzech lat pojawią się dużo więksi gracze, którzy będą chcieli, bym powiedział, stworzyć ofertę nie tylko na rynek polski, ale też potencjalnie regionalny i te limity podniesione z miliona euro do pięciu milionów euro de facto mogą w pewien sposób zastąpi-, zastąpić Rynek New Connect, bo jakby kwota jest dokładnie ta sama do pozyskania, a trochę mniejsze wymagania z punktu widzenia spółki i, w, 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 i raportowej, formalności, chociaż no jakby myślę, że relacje inwestorskie są super ważne jakby i to jest coś, co jedno to są regulacje, ale drugie, że musi być poczucie wśród um, osób zarządzających biznesami, że inwestorzy są naprawdę ważnym e, inter, interesariuszem, który może pomóc też w przyszłości.
Podobna, tak. Raportowe. Kołem zamachowym.
Nie? Jakby na, na koniec zeszłego roku zadziało się coś ciekawego, myślę, że dla dynamiki rozwoju rynku crowdfundingu. Zakończyła się emisja, która pierwszy raz emisja taka na maksa em, kwoty do zebrania poniżej dziesięciu minut. Wiesz, w siedem minut spółka zebrała cztery i pół miliona złotych. Jak mnie ktoś pyta, dlaczego tak się zadziało, coś, czego nie widać na zewnątrz, no bo te relacje inwestorskie e, są prowadzone w ramach zamkniętej grupy, to muszę przyznać, że relacje inwestorskie, które obserwowałem w kombinacie konopnym, no niesamowicie wpłynęły na, taki bym powiedział, oczekiwanie inwestorów i chęć do tego, żeby zainwestować ponownie przy wyższej wycenie, bliżej giełdy. Ale to zadziałało, w takim sensie zadziałało, było skuteczne pod tym kątem, że i zwiększyła się waluacja spółki, czyli jej wycena i czas, w którym zostały do, dokonane wpłaty, z, z mojej perspektywy niesamowity.
siedem minut. Proszę Państwa, w siedem minut nowoczesne inwestycje w, w tle z Wawelem.
Z Wawelem.
<laughs> Zapraszamy serdecznie już na kolejny wywiad, a moim gościem był Tomasz Kowcun, dyrektor do spraw rozwoju biznesu w Crowdway.
Iza, dziękuję.
Dzięki.
Miłego dnia.
Dziękuję. Do widzenia.